No hej, witam Was. Właśnie wróciliśmy ze szkoły i z pracy. Byłam też w sklepie, bo potrzebowałam paru rzeczy. Będę dzisiaj przygotowywać tort. W zasadzie tylko biszkopt upiekę, a jutro dokończę tort. I to będzie tort dla naszego takiego przyjaciela rodziny. Pomyśleliśmy sobie, że zrobimy mu niespodziankę i po prostu odwiedzimy go jutro z torcikiem, bo ma urodziny. <laughs> Okej, dzisiaj już jest wtorek, już albo dopiero. Ja sobie zawsze lubię mówić, <laughs> że już. A ja się biorę teraz za obiad dzisiaj. Dosyć szybki obiad, powiedzmy półgotowy. Z tego względu właśnie, że muszę jeszcze ten torcik zrobić, to znaczy upiec ten biszkopt. No a jeszcze mam troszeczkę innych rzeczy jak pranie i bla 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 bla. Chciałam Wam powiedzieć, że w ostatnim filmiku powiedziałam Wam o tym moim wyzwaniu, że skończyłam i że będę chciała brać następne. W niedzielę właśnie miałam przerwę, bo w sobotę był mój ostatni dzień tego wyzwania. W niedzielę sobie zrobiłam taką przerwę, objadłam się słodyczami, masakra po prostu. Nigdy więcej. <laughs> Nie ma to jak świętować cały miesiąc ćwiczeń objadając się cukrem, nie? Nie, masakra. No ale już od wczoraj, od poniedziałku zaczęłam nowe wyzwanie i też znowu z tą Rachel. Lutowe, tak, lutowe wyzwanie, ono ma 28 dni. Ale tu jest napisane, że 3 dni jakby odpada, można sobie zrobić ten taki rest day. Ale ja sobie pomyślałam, że ponieważ zaczęłam jakby nie od 1 lutego, tylko od 3, to akurat fajnie mi się wszystko zsumuje i skończę właśnie tego 28 ostatnie ćwiczenia. Także te są troszeczkę trudniejsze i są dłuższe, bo są, tak teraz patrzę, chociaż nie, no nie zawsze, bo tutaj widzę jest, no wczoraj miałam akurat 25 minut, to było bardzo takie Było też troszeczkę takie cięższe, ale nie było aż tak. Bardzo fajne ćwiczenia. No ale dzisiaj już mam na przykład 35. 35 i to jeszcze cardio. 35 minut. A później już jest, no, jutro jest 38. No, 40. No wiecie, nie? <laughs> Jest ono dłuższe. Chociaż są też dni, gdzie jest 11 minut, 15, 10. W każdym bądź razie, no nie będę ciągle na tym poziomie podstawowym, tylko chciałabym to jakby zwiększać tą intensywność swoich ćwiczeń, żeby coś tam one mi dawały. Także tak, kolejne wyzwanie, zobaczymy, mam nadzieję, że mi pójdzie. Ja powiem Wam, że przez to, że właśnie zakończyłam ten pierwszy taki miesiąc, to dostałam znowu motywację na ten drugi miesiąc. Ok, ja się biorę za obiad i dzisiaj jest hinduskie. <laughs> Oczywiście mam sos ze słoika. Taki mam. I to jest buna. Jeszcze tej buny nie mieliśmy nigdy, więc mam nadzieję, że będzie dobra. My musimy taki wybierać, żeby nie był za ostry, bo u nas Filip nie lubi ostrego. No i przy okazji byłam też w sklepie, bo musiałam dokupić parę rzeczy do tych właśnie, do tego torciku, który planuję zrobić. No ale wiecie, jak to jest, nie? Idzie się po parę rzeczy i wychodzi się z... no. Kupiłam rzeżuszkę, bo dawno u nas nie było, a mamy twarożek, bo ostatnio właśnie Sebastian był w polskim sklepie i pomyślałam, że właśnie zrobimy jeszcze rzodkiewkę, więc zrobimy sobie taki twarożek na kanapki z rzeżuszką, z czym? Z rzodkiewką, cześć.
Cześć.
<laughs> I co jeszcze? Co jeszcze tu kupiłam? Krakersy od Sebastiana ulubione i od tego potworka, on też tak zjada krakersy. Kupiłam truskawki, ale truskawki dosłownie kupiłam parę, bo to są właśnie do tego tortu, którego chcę zrobić. Może na jedną się załapiesz, widzisz, nie kupiłam więcej. Strasznie drogie są teraz truskawki i ja tak też nie kupuję tych truskawek, bo ostatnio jak kupiłam, to były takie bez smaku, więc no mam nadzieję, że te będą dobre. Serek mascarpone, bo wczoraj kupiłam jeden, nie wiem dlaczego jeden. Pomyślałam o tym torcie i mówię, dobra, to do masy użyję serek mascarpone i kupiłam tylko jeden. Przecież to jest za mało, nawet na taki mały torcik to. Więc musiałam dzisiaj dokupić. A torcik planuję taki, wiecie, skromny, po prostu z biszkopt przekładany masą z mascarpone i z kremówki i do tego właśnie przykładany jeszcze truskawkami. I może na wierzch posypiemy to czekoladą, taką tartą.
Może pomóc?
<laughs> <laughs> Widzicie, jak szybko pomocnika można znaleźć? Mogę Ci pomóc? <laughs> Kupiłam też takie nowe ciasteczka. My mieliśmy je, ale z innej firmy kiedyś, takie oat cakes. Zobaczymy, takie coś innego, wiecie, do przechrupania może właśnie z masłem orzechowym, który też kupiłam, taki zwykły z Asdy, ale 100% orzeszków. Nie było tego naszego, którego lubimy. Ryż basmati do właśnie naszego hinduskiego dzisiaj, bo mam ryż, ale wydaje mi się, że chyba tam jest resztka i będzie mało. Mąka zwykła pszenna do właśnie ciasta, bo wiem, że mam, ale chyba też będzie mało, mi się wydaje. Oczywiście banany, bo bananów jest wiecznie mało u nas. I co jeszcze? Aha, i waniliowy taki aromat do ciasta. Okej, to ja to wszystko chowam i biorę się za gotowanie. Robimy tam dobrze, robimy. Okej, robimy obiadek. Mam pomocnika dzisiaj. On nie zawsze jest chętny do kuchni. Oli prędzej, ale powiedział, że chce pomóc. Okej, Filip, to rozgrzewamy patelnię. Nalewamy troszeczkę oleju. Poczekamy, aż to się nam rozgrzeje. Dobra? I damy tego naszego kawałki a la kurczaka.
Aha.
<laughs> Tak, to jest taki zamiennik wegetariański. Chłopcy też to lubią, więc tego używamy zamiast kurczaka. Ja, wiecie co? <laughs> Ja to tak wszystko zawsze na oko robię. <laughs> Nigdy nie, znaczy może jak piekę ciasta to tak, ale jak gotuję, na oko wody. Mało, żebyś się nie oplapał olejem. Masz szczęście, że myłam kuchenkę wieczorem.
No dobrze.
No. Widzisz? Za mało gotujesz. Za mało masz wprawy.
No za duża dziurka była.
Za dużo dziurka była.
No.
Okej. A tu jeszcze nie wsypałeś całego.
Nie?
No nie.
Sam.
A jak tam u was? Pomagają wam dzieci chętnie w kuchni? Macie jakichś pomocników? Ja to myślałam, że jak chłopcy się urodzą, no to już będę skazana sama w kuchni siedzieć. No bo tak bardziej stereotypowo się mówi, że to dziewczynki bardziej pomagają. Ale powiem wam, że mam też koleżanki, które mają dziewczynki i wcale nie jest tak. Nie są chętne do kuchni. A ja zaś mam dwóch chłopaków, no i Oli jest bardzo chętny do kuchni, on lubi gotować. Filipku, A Filip, bo właśnie on się tak nudzi, nie? On chce, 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 ale za 2 minuty on zaraz będzie znudzony i on, a dobra, i pójdzie sobie, nie? Powie, że zaraz wraca i wróci, jak już jest gotowe, nie? <laughs> No, teraz nie mieszamy, teraz czekamy, aż się ugotuje, tak?
Mhm.
No, także ty taki jesteś, nie? Taki chciałbyś, ale to tak...
Za długo to zajmie się.
Co?
Za długo to zajmie się.
No za długo to zajmuje.
No. Tak jak teraz.
No gotować trzeba, no to no co, no to trzeba czasu. To nie jest fast food, to jest domowe jedzenie. Hmm? On już ziewa. <laughs> Ale wiesz co, mama nastawi wodę na herbatkę i zrobimy taką herbatkę jeszcze zimową, czyli z cytrynką, z miodem. Zapomniałam kupić imbiru. Wiedziałam, że czegoś zapomnę. I może z goździkami, bo wiecie co? A, i jeszcze z syropem z czarnego bzu mojej mamy. Bo tak czuję jakoś, jakby mnie coś tak w gardełku. Hmm? No nie musisz tu <laughs> siedzieć, nie musisz mi pomagać, jak nie chcesz.
Czemu? Nie.
Więc tak, jak to się podsmaży nam, to wlejemy sobie te dwa sosiki. I jeszcze mamy do tego ryż. Co mamy jeszcze? Chlebki naan. To mam taki dwupak takich malutkich. To jest 6. Zwykłe plain takie. I mam jeszcze takie z kolendrą i z czosnkiem. Dwa, bo stwierdziłam, że takie dwa małe to może być... Znaczy takie malutkie może być za mało, więc musiałam dokupić. Więc zaraz powędrują do piekarnika, jak już wszystko się podgotuje. <laughs> Mam w ręce coś, <laughs> wam pokażę. Zobaczcie. Po prostu <laughs> nawet nie mam miejsca, żeby wam to pokazać. I jeszcze taka wstążeczka. Zaraz wam powiem, co to jest, tylko to odłożę. Zaniosę to do ogródka. To, co przed chwilą wam pokazałam, te badyle. Poprosiłam moją koleżankę, Hiszpankę, tak śmieszna, zabawna <laughs> kobieta, że masakra. Poprosiłam ją, czy by mogła mi dać sadzonkę winogron, bo ona ma w ogródku. I bo my mamy w ogródku huśtawkę i mi się tak marzy taka huśtawka, jak mają moi rodzice, która obrasta właśnie winogronem. Ja sobie tak pomyślałam, że zamiast kupować i płacić i kupować jakieś takie, wiecie, nieznane winogrona, no to wezmę już coś, wiecie, przetestowanego i wezmę od niej. Wiem, że ona co roku przycina i ma tego od groma. No i poprosiłam ją, czy by mogła mi kilka szczepek przywieźć. I ona mi dzisiaj właśnie do pracy <laughs> przywiozła całą taką witkę tych winogron, <laughs> tych szczepek czy patyków. Tam jest ich chyba z 20, gdzie ja potrzebuję dosłownie 3.
Ja w ogóle sobie nie wyobrażałam sobie to w ogóle zupełnie inaczej, jak to będzie wyglądać, wiecie, z korzeniem wyrwane takie patyki po prostu. No i teraz muszę się dokształcić i się zastanowić, jak ja mam to ukorzenić. Już czytałam troszeczkę o tym, że po prostu się najpierw trzeba w wodzie to moczyć, ale to trzeba przyciąć, bo ona mi to takie dwumetrowe przywiozła, a to trzeba tak przyciąć do 20-30 centymetrów, do wody troszeczkę, żeby to się tak napiło wody, a potem trzeba to do ziemi dać i w domu trzymać przez jakiś czas i to ma się ukorzenić. A potem też trzeba to hartować i dopiero później zasadzić w ogrodzie. Jeżeli jest ktoś z Was, ktoś zna się na ogrodnictwie albo ma do czynienia z winogronem, to napiszcie, <laughs> jak ja się powinnam za to wziąć. No na pewno nie będę 20 tych badyli, wiecie, ukorzeniać. Na pewno je rozdam, może ktoś będzie chciał. Ale na pewno zrobię więcej niż ja bym chciała, bo tak jak właśnie ona dobrze zauważyła, że może nie wszystkie mi się przyjmą. Więc tak, taka to historia z tą moją koleżanką Hiszpanką, a ja w zamian jej jutro przyniosę szczepkę drzewka szczęścia tej roślinki, bo ona bardzo chciała, więc tak, my się tak wymieniamy sadzonkami kwiatów. Także jeżeli coś wiesz o zasadzeniu i rozsadach winogrona, to proszę napisz, <laughs> bo ja nie wiem, jak mam się za to zabrać. Dobra, robię dalej ten obiad. Wczoraj zrobiłam obiad i zjedliśmy to hinduskie i było dobre, naprawdę dobre. Ale nie wiem, czy za dużo zjadłam, chociaż nie zjadłam jakoś bardzo dużo, ale tak mi ciężko było na żołądku i ja sobie przypomniałam, że ostatnio właśnie też po hinduskim tak mi ciężko było na żołądku i po prostu tak wiecie, takie masz wrażenie, jakbyście po prostu nie mogli się ruszyć i stwierdziłam, że już nie, że nie mogę już nic nagrywać, bo po prostu się tak źle czułam, że no nie dałam rady. Więc sobie wypiłam wodę z sodą i trochę mi się później polepszyło na całe szczęście, bo się bałam, że nie będę umiała przez co spać. Ale woda z sodą pomogła. My już jesteśmy po obiedzie. Dzisiaj było spaghetti <laughs> na szybciora, bo musiałam dokończyć tego torta, którego Wam tu gdzieś wstawię, jak wyszedł. Nic specjalnego, wiecie, taki zwykły, minimalistyczny torcik. Chodzi tylko o to, żeby po prostu chodzi o gest, żebyśmy mu zawieźli temu znajomemu i żeby się ucieszył, że po prostu ktoś o nim pamięta. Na pewno mu się miło zrobi. Okej, a dzisiaj chciałam Wam coś pokazać w ogóle. Wczoraj Wam opowiadałam o tym, że dostałam właśnie te patyki <laughs> winogron. A już sobie tam troszeczkę o nich poczytałam, więc myślę, że coś z tego wyjdzie, mam nadzieję.
Włożyłam je do wody i się moczą na razie, bo nie mam na razie kiedy się tym zająć. Myślę, że kupię jeszcze taki proszek do ukorzeniania roślin. Ja o nim wiele razy słyszałam, ale nigdy go nie używam. Więc myślę, że mam na tyle tych patyków, na tyle ich mam, że po prostu zrobię sobie eksperyment i zrobię po prostu kilka sadzonek, wiecie, w różny sposób i zobaczymy, czy się którakolwiek przyjmie, a jak się przyjmą wszystkie, to po prostu rozdam. Myślę, że sąsiadka chętnie przyjmie. Okej. No i ja właśnie mam jeszcze zawieść tej mojej Hiszpance. Co chcesz? Filip mi opróżniał zmywarkę, nie? Bo się nazbierało, trzeba zrobić następne pranie.
No.
No. Ja tej mojej Hiszpance właśnie obiecałam, że też jej przyniosę szczepkę tego drzewka szczęścia. Ja wam pokażę, jakie ja mam. Ja mam dwa. Dość takie okazałe, bo jeden jest taki, wiecie, dosyć duży. I mam jeszcze jeden, który dostałam też od znajomej w zasadzie, ten drugi. Ten po prostu ma taki gigantyczną, sorry, że tak znikam, taką gigantyczną łodygę i on mi się już przewala aż, że musiałam tutaj, sypie się, że musiałam tutaj zrobić podpórkę z takiego, wiecie, patyka, no bo to już jest wstawiony patyk, żeby to w miarę wyglądało tak ten. I myślę, że po prostu gdzieś tutaj go utnę i jej dam i ja odciążę ten mój kwiat, a ona będzie miała dosyć i będzie mogła sobie właśnie zrobić szczepkę z tego dla siebie i dla swoich synów, bo chciała jeszcze swoim synom dać, którzy właśnie się wyprowadzili na swoje. No i tak wczoraj w ogóle żeśmy rozmawiali o kwiatach i ja mówiłam, że muszę kupić więcej kwiatów takich, wiecie, zwisających. Kupiłam już dwa, ale niestety mi umarły. Jedna to była paprotka i mi totalnie klapła, a drugi, kurczę, nie pamiętam, co to było, begonia? Nie wiem, musiałabym sobie przypomnieć. Ja to tak z nazwami jestem na bakier. No i mi dwa umarły, <laughs> a ja bym chciała tak po tych kątach, żeby mi pozwisało to trochę. No i słuchajcie, <laughs> przychodzę dzisiaj do pracy, a ona mi <laughs> poprzynosiła. Patrzcie na to, dwa słoiki samych szczepek. I teraz chcę właśnie je powyciągać, te szczepki, żeby zobaczyć, co ja tam mam. Na tą szmatkę sobie tutaj powyciągam, żeby to w wodzie stoi. I niektóre są ukorzenione. A, i jeszcze mi dała spider plant, też tutaj jest właśnie ten spider plant. Wow, zaraz pourywam wszystko, znając mnie. Czekajcie. Spider plant też mi dała szczepki i jeszcze dodatkowo z doniczką zwisającą. Ja sobie już go powiesiłam.
Dała mi też już spider plant. Ona powiedziała, że ma za dużo tych kwiatów i mi dała już takie, żebym sobie mogła powiesić w takiej doniczce już do powieszenia. Takiej różowo-zielonej. Całkiem fajnie się tu komponuje. I na takich sznureczkach, więc ten już sobie powiesiłam i super tam wygląda w tym kącie. Mam nadzieję, że mi się przyjmie. Ok, wieszam go z powrotem. Zobaczymy w pierwszym słoju, co jest. To jest, mi się wydaje, że to jest monstera, tylko po prostu nie ma dziurek. Tak mi się wydaje, bo ja mam monsterę i na nich też nie mam dziurek. One też są takie, więc ja praktycznie jestem pewna, że to jest monstera, taka sama, którą mam. Więc ja jak najbardziej ją zasadzę. Kolejny kwiat, co my tu mamy? To jest begonia i ja taką begonię też miałam i też właśnie od niej, ale mi padła, wiecie, jak my się przeprowadzaliśmy, to te kwiaty strasznie ucierpiały w tych kartonach. Ja się starałam, zresztą gdzieś tam na filmiku widać, jak ja je spakowałam, no i chyba niezbyt dobrze je zabezpieczyłam, bo ucierpiało część, nawet większa część i mi po prostu padła. Tu jest kolejna begonia, tylko że ta widzę, że ma już inne listki, takie jeszcze nie miałam. Zobaczcie, takie ciemne, a pod spodem ma takie bordowe. A ta jest inna, zupełnie inna. No, fajne, fajne. I widzicie, ona mi tych szczepek tu po prostu <laughs> dała masakrycznie dużo. Jezu, 3, 4. Matko. I tu jest całkiem, całkiem taki duży okaz. Boże, ja jadę do mojej przyjaciółki w sobotę, więc może jej oddam część, bo gdzie ja tyle zasadzę? Ile tam było? 4, 5 i jeszcze jedna tu widzę, że jest. 5, 6, 7 begonii. No nie, no aż <laughs> tyle, to ja nie będę miała gdzie wsadzić. <laughs> Kto chce begonię? <laughs> Okej, i tu jeszcze mam, o matko, tu jeszcze mam dodatkowo 3 szczepki właśnie tego spider plant. Tutaj jest, też trochę, Boże, nie wiem, jak mam się za to zabrać. Tu jest jakiś kaktusowaty. Ona mówiła, że na tym rosną kwiatuszki. Ja znam ten kwiat, taki sukulent, ja znam go, ale nigdy go nie miałam, więc zobaczymy, jak się u mnie przyjmie. Fajnie to wygląda i widzę, że tutaj mi dała dwie takie, też fajnie, bo są ukorzenione, więc ja je mogę jakby w zasadzie od razu włożyć. A, i zobaczcie, tu jest taki, kurczę, nie wiem, czy to widać, widzicie? Tu już jest taki jakby, że ma jakby z czterech stron ma liść. Super, fajnie. To nie wiem, co to jest. <laughs> <laughs> To jest sam patyk, więc nie wiem, czy tu listki odpadły, co to jest, nie wiem, może z ciekawości to włożę do wody i zobaczymy, co z tego wyjdzie. O rany, strasznie dużo tego mi dała. Aha, dobra, już wiem, to jest chyba część tego, ale tu widzę, że bardzo dużo listków opadło. To jest ta begonia taka z kropeczkami, ja też ją miałam, tylko widzę, że tu listki są suche i ona właśnie mi też padła i ona jest fajna, tylko że no coś u mnie się nie przyjęła. To też mi dała 3 szczepki, zobaczymy. I dała mi mnóstwo, widzę, że mnóstwo, mnóstwo takiej roślinki, którą ona mówi, że to jest Mediterranean plant, że to u nich w Hiszpanii jest bardzo, bardzo taki znany i popularny kwiatek. I ja też je miałam od niej już kiedyś, ale mi po prostu też padły. Ale o Jezus Maria, strasznie dużo mi tego dała. <laughs> Ta kobieta po prostu jest szalona. <laughs> Zobaczcie, 2, o Jezu, 3, no nie, 4, 5, 6, Matko Święta, 7, 8, 9, 10, 11, ona oszalała, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, tak dobrze już liczę, już się zgubiłam. 19, 20, 21 szczepek jednego kwiatka. Powiedzcie mi, <laughs> nie no, bez przesady, ja sobie może 3 zasadzę, żeby zobaczyć, który mi się najlepiej przyjmie. Wiecie, o co chodzi, bo czasami się sadzi, a potem nie przyjmują się te kwiaty, ale nie no, aż 20 to nie. O, i tu jeszcze jeden jest ten, Boże <laughs> drogi. O, i tutaj rozpoznaję, że to jest też ta begonia, o, tu jest zakorzeniona, więc ona mi się może przyjąć. Ta begonia właśnie w kropeczki, ona ma tak fajne listki. I tutaj jest też kwiatek, który ja mam. Ja akurat ten kwiatek mam, też mi dała szczepki. Jak ona się nazywa? Boże, nie pamiętam, jak się nazywają te kwiaty. Zapomniałam. I ja mam taki przy drzwiach, on mi się tak ładnie pnie. Ja Wam zaraz pokażę. Tu jest ten kwiatek, o którym chciałam Wam powiedzieć. I on mi się tak pnie. I on też był taki malutki i aż tutaj. Ja bym chciała, żeby on tak obrósł, wiecie, całą tą ścianę. Kolejna szczepka tego samego kwiatka, chyba, tak? Tak. Ten sam. No i jeszcze jeden spider plant. Także powiedzcie mi, czy ta kobieta <laughs> nie jest szalona po prostu? No nie, ja nie jestem w stanie na pewno tych wszystkich kwiatów zasadzić. Część na pewno oddam. Będę musiała się popytać po koleżankach. Nie wiem, może nawet po sąsiadkach. Bo nie, no to jest po prostu na pewno za dużo.
Ja mam jakby fisia na punkcie, wiecie, kwiatów, no ale bez przesady to trzeba mieć też miejsce na to, nie? Żeby to tak nie było załadowane i żeby to też jakoś wyglądało. A powiedzcie mi, wy, jak wy z kwiatami lubicie się, czy się nie lubicie? Macie kwiaty, lubicie ich dużo, czy mało? Czy każdy przyjmujecie, czy tylko część? I czy też robicie taką właśnie wymiankę? Ja staram się robić właśnie z moimi koleżankami, jak mam, to właśnie raz do roku właśnie jak przesadzamy kwiaty, to lubimy właśnie sobie, zazwyczaj na wiosnę się przesadza kwiaty i właśnie wtedy dużo jest szczepek, bo jakoś pomniejszamy i wtedy robimy taką wymiankę. Dajcie znać, czy wy też coś takiego robicie. Okej, to ja robię porządek. Właśnie przyszedł mężulo z pracy. Ja robię porządek, biorę się za to. Szykujemy się pomału i jedziemy z tortem do naszego znajomego. A z Wami się już żegnam. Zapraszam Was do następnego vloga i do zobaczenia. Pa!